Okej, z nami jest Norbert. Naszym drugim uczestnikiem jest Artur. Cześć. Z nami jest pan Paweł, trzeci uczestnik naszego turnieju. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Z nami jest czwarty uczestnik, Filip, cześć.
Witam.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start!
Powiedz nam, jaką masz taktykę na pokonanie swoich rywa- rywali.
Po prostu będę jadł swoim tempem.
Okej, no czyli tak można powiedzieć, że na wszystko, wszystko na <laughs> freestylu, na, na spontanie.
Czyli szybko. Tak, tak, tak.
Gdy wygrasz, masz zamiar pokonać trasę z Ostrowa Wielkopolskiego do Wrocławia. Jak myślisz, ile zajmie ci czasu taka, taka trasa?
No, jak będę najedzony po tym Rollo, to pewnie troszkę wolniej. Jest sto dziesięć kilometrów, no jakieś siedem godzin może. <laughs>
Muszę ci powiedzieć, że twoje zgłoszenie urzekło komisję. Było bardzo kreatywne i skąd twoja pasja do pochłaniania kebabów?
Tak w sumie zawsze zabierałem ze sobą jakieś mega Rollo, jak wychodziłem z Zahira, więc stwierdziłem, że to jest dobry pomysł, żeby zgłosić się do tego konkursu.
Ile sobie dajesz czasu na pokonanie naszego Mega Rollo? Wcześniej mierzyłeś czas, ile zajmuje ci mniej więcej właśnie zjedzenie takiej pozycji?
Przeprowadzałem wiele treningów już w tym tygodniu, czasu na przygotowania było rzeczywiście mało. Tak szacuję, chcę zrobić czas poniżej dziesięciu minut.
W zgłoszeniu napisałeś, że bez problemu dasz sobie radę z naszym Mega Rollo. Skąd taka pewność siebie?
No już próbowałem tego, także wiem, na co mnie stać.
Czyli czy jesteś przygotowany do naszego turnieju bardzo dobrze?
Bardzo, bardzo dobrze.
Możesz nam powiedzieć, gdzie zamierzasz pojechać rowerem, gdy uda się oczywiście go wygrać w naszym konkursie?
Plany są, plany są duże. Na pewno jakieś trzydzieści czterdzieści kilometrów będzie pierwszy wyjazd.
Przyszedłeś do nas razem z synem, czyli to jest taka forma wsparcia, która...
Forma wsparcia. Chciałem zobaczyć, czy tatuś da radę rzeczywiście.
Okej. Życzymy Ci powodzenia i mamy nadzieję, że uda się wygrać.
Dzięki bardzo.
Powodzenia. Powiedz nam, jaką masz taktykę na wygranie i zgarnięcie roweru? Jakie wybierasz sosy, jakie mięso?
Na pewno będzie sosik ostry, bo tylko z ostrym jem i na pewno dużo upychać i od razu połykać, bo już dzisiaj trochę zjadłem tysiąc kalorii, ale no jestem dokładnie miłośnikiem po prostu jedzenia, wpychania sobie do gęby.
Masz jakąś ulubioną pozycję z naszego menu, czy po prostu tak przychodzisz i wybierasz spontanicznie?
Przychodzę na spontana, zawsze kolka do popicia oczywiście i sos, ostry sosik, to mówię, to jest, to jest klasyk, a reszta to na spontana lecę.
Masz pomysł, gdzie pojedziesz w pierwszą trasę rowerem, który uda Ci się zgarnąć?
Chyba na trening, <laughs> żeby spalić tego kebaba, bo to na pewno będzie z kilka tysięcy kalorii, to trzeba potem to spalić.